Niełatwo być różowym przegrywem. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top 10 najgorszych rzeczy, które spotkały Patryka Rozgwiazdę. Każdego tygodnia czekają na Was nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco. Przyjrzymy się niektórym z najgorszych pomyłek i wypadków, jakie przytrafiły się Patrykowi, najlepszemu przyjacielowi SpongeBoba. Może wynikały z jego własnej błazenady, a może po prostu miał pecha. Jeśli nie widzieliście tych niefortunnych incydentów, spodziewajcie się spoilerów.
Next, I suppose you'll want me to go square dancing with Patrick.
Sorry, Patrick.
Numer 10. Pobicie przez samego siebie. SpongeBob chce udowodnić, że jest wystarczająco twardy, by wejść do słonej mierzei, ale mówiąc wprost, jest mięczakiem.
Don't be silly. He's not bothering anybody. I mean, not like that guy.
Who, me?
Patryk chce mu pomóc, ustawiając walkę, żeby SpongeBob dobrze wypadł. Pierwszy cios zadaje w złości, ale potem kontynuuje i się nie hamuje. Choć jest to zabawne, to jednocześnie nieco niepokojące jest patrzenie, jak Patryk spuszcza sobie łomot. Wygląda to mniej, jakby bił sam siebie, a bardziej jakby dorwał go niewidzialny prześladowca.
Wow. You destroyed that guy without even touching him.
Plan wypalił, a SpongeBob w końcu może wejść do klubu. Niemniej martwimy się o to, co Patryk może sobie zrobić. Numer 9. Oskarżony o zbrodnię idealną. Podczas wizyty w zoo SpongeBob rzuca orzeszkiem w wielką ostrygę i niechcący ją rani. Patryk prowadzi dochodzenie, by znaleźć winowajcę, a potem sam zostaje aresztowany przez policję.
Wow, you guys are good. I'm the last person I would have suspected, but I was looking for me all the time.
Patryk jest tak łatwowierny, że nie próbuje się bronić i po prostu zgadza się na związanie łańcuchami, by wściekli klienci zoo mogli obrzucać go orzeszkami. Chociaż był oskarżany o kradzież sieci na meduzy i wzięty za korporacyjnego szpiega, Patryk jest zbyt naiwny, by być prawdziwym przestępcą, więc aresztowanie go za coś, czego nie zrobił, jest po prostu złe.
Hold your peanuts! Patrick Star is innocent!
Na szczęście SpongeBob nie może bezczynnie patrzeć, jak jego najlepszy przyjaciel cierpi za jego winy. Numer 8. SpongeBob go opuszcza. SpongeBob chce mieszkać poza miastem wśród meduz. I chociaż inni mówią, że szybko wróci, to Patryk bierze to sobie do serca, myśląc, że stracił przyjaciela.
I miss you! Sandy misses you! Even Squidward misses you!
Błaga swojego żółtego kumpla, żeby wrócił, ale bez skutku. Załamany próbuje nawet złapać SpongeBoba i znów odchodzi z pustymi rękami i oczami pełnymi łez.
So this is the way it's gonna be! I hope you're happy.
Ci dwaj byli najlepszymi przyjaciółmi od zawsze, więc Patryk nie może znieść samotności. Kiedy SpongeBob wraca, rozgwiazda doznaje kolejnego rozczarowania. Dowiaduje się, że Gacuś wychodził z nim tylko dla słodyczy. Patryk może i jest głupkowaty, ale on też potrzebuje miłości.
Gary? I thought what we had was special!
Numer 7. Obrzucony piłkami. Patryk bierze udział w konkursie na tekst do piosenki. Kiedy próbuje wymyślić słowa, nachodzą go wspomnienia z czasów szkolnych.
Roses are blue, violets are red. I have to go to the bathroom.
Był tak kiepski, że obrzucono go piłkami. Co prawda nie powinien był czytać wierszy w trakcie lekcji WF-u, ale to doświadczenie było dla niego na tyle traumatyczne, że od tamtej pory niczego nie stworzył.
Like beans and bacon, and smells like it's been canned.
Co gorsza, kiedy jego arcydzieło jest nareszcie gotowe, wszyscy oprócz SpongeBoba zgrzytają zębami i w efekcie znowu zostaje obrzucony piłkami. Być może dla własnego bezpieczeństwa Patryk całkowicie powinien zrezygnować z pisania kreatywnego. Numer 6. Wzięty za głupiego Larry'ego. SpongeBob i Patryk zostają uwięzieni w zasypanym śniegiem domku Sandy. Mieliby super ferie, gdyby nie to, że są terroryzowani przez chodzącą przez hibernacyjny sen napakowaną Sandy, która myśli, że są dwoma kryminalistami z Teksasu, brudnym Danem i głupim Larrym.
Which one of you fellers is the real Dirty Dan?
Patryk dostaje mocny wycisk, kiedy Sandy odrywa mu czubek głowy i mocno uderza. Jakby tego było mało, drzwi przymarzają, więc nasza dwójka prawie zamarza w oczekiwaniu na wiosnę.
Is it spring yet?
Udaje im się przetrwać zimę dzięki wykorzystaniu wygolonego z Sandy futra, ale znów są w tarapatach, kiedy nadchodzi wiosna. Jedna z ważniejszych życiowych lekcji dla naszej gąbki i rozgwiazdy. Numer 5. Nabity w konserwę. Patryk zabiera SpongeBoba na karnawał, który tak naprawdę jest polem pełnym haczyków wędkarzy. Nie myśląc wiele, Patryk bawi się haczykami i zachęca SpongeBoba mimo ostrzeżeń pana Kraba.
The hooks! No, no, no!
1, 2, 3.
SpongeBob dostaje nauczkę, ale Patryk nie ma tyle szczęścia i po tym jak zostaje wyciągnięty poza kadr, wraca do domu zapakowany w konserwę.
Hello? Is somebody Have a can opener.
Z przykrością musimy stwierdzić, że się doigrał. Nie dość, że nie posłuchał przestrogi kraba, to namawiał do złego przyjaciela i igrał z losem. Jedyną rzeczą gorszą od bycia nabitym w konserwę jest chyba bycie wciśniętym w puzon. Numer 4. Patryk walczy z Neptunem. W trakcie wizyty w Muzeum Wielkich Kucharzy SpongeBob wyciąga złotą szpatułkę z kadzi starożytnego tłuszczu, ale król Neptun nie wierzy, że jest godzien miana nadwornego kucharza.
He is the new Royal Fry Cook, and you
Patryk wytyka królowi jego upartość i zostaje dosłownie przypalony. Niestety, rozgwiazda nigdy nie wie, kiedy przestać, więc nadal docina Neptunowi i wychwala SpongeBoba, za co jest kilkakrotnie przypalany, aż zostaje z niego czarna plama na podłodze.
500 challenges!
Enough!
We'll settle for one.
Neptun w końcu go naprawia, ale przypadkiem przestawia mu twarz. Chociaż Patryk szlachetnie broni przyjaciela, to powinien się nauczyć, kiedy trzymać buzię na kłódkę, zwłaszcza kłócąc się z Bogiem. Numer 3. Lekarstwo doktora Patryka na mydliny. SpongeBob choruje na mydliny, a Patryk próbuje go leczyć, by nie musiał iść do strasznego lekarza. Ale doktor Patryk to oszust.
It appears as though we'll have to plug up these holes.
Kiedy się okazuje, że prawdziwy lekarz nie jest taki zły, Patryk udaje, że też ma mydliny, by dostać lizaka. Zostaje poddany specjalnej terapii, która polega na tym, że jest używany do czyszczenia kaktusa i toalety, co powoduje, że krzyczy z bólu i przerażenia.
Hey, wait! Ouch! That hurts!
Chociaż Patryk nie powinien udawać lekarza, to naprawdę martwił się o swojego przyjaciela i chciał go chronić, mimo że poważnie się mylił i mógł uniknąć wiele bólu, gdyby się nie zaangażował. Numer 2. Patryk dostaje czapkę. Patrykowi marzy się czapka pracownika, więc zatrudnia się w pod tłustym krabem. Niestety, przez czapkę ciągle upada na twarz.
And
He's nervous.
Widząc, że to przyciąga klientów, pan Krab robi z niego główną atrakcję i pobiera opłaty za patrzenie, jak ten przewraca się i robi sobie krzywdę.
Keep up the good work, Patrick.
you got it, Mr. K.
Mimo urazu mózgu i kontuzji, które powoduje nowa praca, biedny Patryk nie chce z niej rezygnować, ponieważ w niej czuje się zwycięzcą. Co gorsza, na końcu zostaje zwolniony za przetrwanie niebezpiecznego wyczynu, który mógłby go okaleczyć.
You'll never wear this hat again.
Patrick, you okay?
Well,
Lepiej dla niego. Nawet ktoś tak głupi jak Patryk nie powinien być zmuszany do pracy w toksycznym miejscu, które zarabia na jego cierpieniu. Zanim przedstawimy dzisiejszy numer 1, pora na kilka wyróżnień.
Moon. <laughs> That spells moon. <laughs> I'll save you, Quickster. What?
What's in that box anyhow?
My wallets.
Ah!
No, SpongeBob, tickle him!
Frozen Krabby Patty commercial, take one.
And action!
Frozen Krabby Patties.
Cut! Little Yellow Box.
I think he means you, SpongeBob.
Yes?
Numer 1. Ledwo żywy w Shell City. W pierwszym filmie pełnometrażowym SpongeBob i Patryk wyruszają na misję, by odzyskać koronę króla Neptuna. Zostają uprowadzeni i wyciągnięci z wody przez nurka, którego uważają za cyklopa.
This doesn't look too good, Patrick.
Nurek kładzie ich pod lampą grzewczą, gdzie powoli kurczą się i wysychają, prawie umierając. To nie tylko najbardziej tragiczna chwila dla Patryka, ale moment jego największej lojalności. Podąża za swoim kumplem w niebezpieczną podróż przez ocean i nie opuszcza go nawet w ich ostatnich godzinach, gdy wysycha w nich życie.
We did all right for a couple of goofballs.
I nic innego nie może ich uratować, tylko cud lub ich przyjaźń. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.